Szklankę najlepszego sosu, proszę. Wstrząsnąć, nie mieszać.
Akcja! Pościgi! Mrożące krew w żyłach przygody! Co? W szkole?
Szkoła cudów, miasto dwa, szkoła przygód jak
Tak jest! Szkoła, do której wszyscy chcą chodzić! Nowe odcinki zwariowanej szkoły latającego nosorożca! Już jutro o czternastej trzydzieści w Cartoon Network!
Weź udział w promocji Smak Zwycięstwa. Z paczek Lay's, Lay's Max i Cheetos. Wytnij trzy słowa smak wraz z kodami kreskowymi i prześlij do nas. Możesz wygrać Seicento Sporting, zegarek Casio G-Shock oraz wiele innych nagród. Poczuj smak zwycięstwa.
Weźmy sobie małą dziewczynkę z tej wyspy i przenieśmy ją na tę wyspę. Nie, może na tę. Przygody na odlotowej wyspie. To Mike, Lou i Og w Cartoon Network.
Szklankę najlepszego sosu, proszę. Wstrząsnąć, nie mieszać.
Akcja! Pościgi! Mrożące krew w żyłach przygody! Co? W szkole?
Szkoła cudów, miasto dwa, szkoła przygód jak
Tak jest! Szkoła, do której wszyscy chcą chodzić! Zwariowana szkoła latającego nosorożca! Codziennie o czternastej trzydzieści w Cartoon Network!
Od rana mam dobry humor. Do przechodniów na ulicy śmieję się. Atomówki! I choćby deszcz z nieba lunął, to radości nie przysłoni żaden cień. Od rana mam dobry humor. Z równowagi nic dziś nie wyprowadzi mnie. Nie martwi mnie byle głupstwo. Wszystko mówi mi, że to będzie dobry dzień.
Recepta na dobry humor. Nowe odcinki Atomówek już jutro o siódmej rano.